Słuchajcie, nieformalna przedstawicielka koncernów farmaceutycznych i sanitarystka, która w czasach wojny z niewidzialnym wrogiem wielokrotnie nawoływała do segregacji sanitarnej.
Dzisiaj wyjście i powiedzenie po tym, jak pozwolili hasać po Polsce, po mediach, po Sejmie płaskoziemcom i antyszczepionkowcom, dzisiaj wprowadzenie obowiązku no jest no, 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 trochę, no tak, nie, po prostu nierealne. Pyta pan, co Platforma Obywatelska czy Koalicja? My mówimy ciągle je, to samo od wielu, wielu miesięcy. Paszporty covidowe. Zaszczepiłeś się, proszę bardzo, idziesz sobie w świat, w miejsca publiczne. Nie musisz się przetestować w ciągu tych tam czterdziestu ośmiu godzin, mieć e, aktualny test. Możesz gdzieś iść. Jak nie, to siedź w domu. Tak jak rozmawialiśmy przed programem, bo to jest jedyna szansa, żeby się nie zarazić albo innych nie zarażać.
Zamordystka, która zastraszała i dyskryminowała wszystkich, którzy byli nastawieni sceptycznie do dopuszczonego warunkowo eksperymentalnego preparatu terapii genowej, wypełnionego samoorganizującą się nanotechnologią, preparatu kłamliwie nazywanego tak zwaną szczepionką, który przez wielu badaczy tej magicznej mikstury nazywany jest już wprost bronią biologiczną, zachęca i zaprasza nas na szóstą już? To już szósta? Przypomnijcie mi, bo potrzebuję dawki przypominającej. Na szóstą dawkę dwudawkowego preparatu, za który nie bierze odpowiedzialności nawet sam producent. Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli nie przyjęliście wszystkich dotychczasowych strzałów i zakończyliście swoją przygodę z bezpiecznym i skutecznym eliksirem od Billa Gatesa na zaledwie drugiej dawce, to dla systemu świecicie się na czerwono jako zadeklarowani antyszczepionkowcy, szury, zwolennicy teorii spisku i zacofani foliarze, którzy nie wierzą w naukę. Kto się da skusić? Może Adam Małysz, a może Cezary Pazura?
Dla siebie. Dla nich.
Co na to Krystyna Janda?
A co pani myśli o tym podziale, który być może już niebawem będzie wprowadzony, że na przykład osoby niezaszczepione nie będą mogły wejść do jakiejś restauracji?
Ale tak jest we Włoszech. Ja wróciłam z Chorwacji. Nikt, nawet kelner nie poda karty, jak się nie pokaże w telefonie tego paszportu. Nigdzie nie wejdzie się. Ja widziałam w Austrii, jak wyproszono rodzinę z dwojgiem małych dzieci o drugiej w nocy, bo nie mieli po prostu tych zaświadczeń. Tak jest wszędzie już, tylko nie tutaj. Ja tego nie rozumiem. Ja się zastanawiam, czy w ogóle grać spektakle z aktorami, którzy nie są zaszczepieni. Może nie powinno się ich w ogóle grać, niech oni tu w ogóle nie przychodzą.
Czy Barciś napisze nam i wygłosi kolejny wiersz pochwalny dla jedynego lekarstwa, które uchroni nas przed niechybną śmiercią?
Powiem ci, co cię czeka. Doświadczam tego codziennie. Myślisz, że cię to ominie, że ciebie to nie dotyczy. To apel mój, byś nie czekał, że będzie bezobjawowo.
Panie ministrze, trzeba zaangażować różne osoby z pierwszych stron gazet, bo takiego wpływu na świadomość ludzką, jak mają osoby, celebryci, którzy naprawdę nie mają żadnej wiedzy, mają wiedzę internetową albo gazetową, ale oni mają większy wpływ niż mowa niejednego znawcy, profesora, który mówi językiem dla społeczeństwa niezrozumiałym. Trzeba to troszeczkę zmienić styl, styl informowania i zachęcania do akcji szczepień.